Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Z góry przepraszam Was za mój głos, ale muszę mówić ciszej, bo już jest ciemno i wszyscy śpią. I nie chcę ich obudzić. Dobrze, dzisiaj pójdziemy sobie otwierać skrzyneczki. Zobaczymy, ile czasu nam to zajmie. No chyba mało, bo w sumie mało mamy tych kluczy. I oczywiście mamy pierdolnik w skrzynkach. Jak żeby inaczej. I nie tylko w skrzynkach, bo w doniczkach też. W podstawkach na doniczki. Dobrze, dawno w sumie tam nie byłam. Warp skrzynka. Dobrze. Więc tak, mamy... O, skrzynkę gracza wzięłam. No dobra, możemy otworzyć w sumie. Super. Dalej mamy skrzynkę premium i skrzynkę endu. Dobra, skrzynka endu. Przyda się. I teraz skrzynka premium. O, znowu, no muszę zrobić to naprawdę. No te pszczółki jeszcze nie zrobiłam tego. O, wydajność 5 też się przyda. No to się nie przyda, ale niech będzie. Diaksy. No, może się przyda. O, totem, ale mi się nie przyda. O, to też się przyda. W ogóle muszę sobie zrobić ten taki stół jakby kowalski, żeby robić te neterytowe narzędzia. O, 10 tysięcy. No, i jak fajnie. Nawet nie zmienił mi się stan konta. Dobra, to jak już jesteśmy na spawnie, to zobaczmy, co się zmieniło. To po pieniędzy. Jestem czwarta. W sumie jakbym wypłaciła z istop, nie będę wam pokazywać, ile mam, to bym miała pierwsze miejsce. <laughs> Dobrze. Dalej mamy, no tutaj jeszcze nas nie ma. Jest ktoś w ogóle na spawnie, kogo można pozdrowić? Nie ma, to w poziomu wyspy jestem czwarta. Teoretycznie chyba nie. Trzecia, bo tutaj liczy też Rockstowa.
No. Dobrze. I tu mamy jakie co? A, online. Mazikus. Debil. O, sium zium. Dawno jej nie widziałam w sumie. Ale że admin powinien być na pierwszym miejscu, halo. Ciekawe, kiedy ja tu będę. I z tego co wiem na lobby, to mam 100 godzin na razie. Zobaczymy. Dobrze, is go. A czemu ja jestem tu? Tu mam is go? No właśnie. Dobra, pierdolnik do pierdolnika. Pyk, pyk, pyk. Tu przepalić. Jak się robiło to? Tą, jak to się nazywa, ten stół kowalski. Nie tak jakoś? A może pół płytki? Albo tak? Nie. Tak? <laughs> Ja do tego dojdę. Kiedyś tam. A może tak? Nie. Tak, nie. Kurde, jak to było? Dobra, jednak nie dojdę, muszę sprawdzić. To jest stół kowalski. Stół kowalski. Stół kowalski Minecraft. Tak. Crafting. Żelazo! O Jezu. O nie, nie mam żelaza. Żelazo, żelazo. Żelazo. Trzon grzyba. Żelazo, żelazo, żelazo. Żelazo. Kurde bele. Znajdę, znajdę. Na bank znajdę. O, jakbym zapomniała. Bo potem znowu będę szukać. A, mam. No, mówiłam, że będzie. I tak, 4 i 2. Jej. Mamy stół kowalski.
Teraz będę szukać innych tych odłamków. Chwilę jeszcze muszę. Dobra. No to teraz szukajmy igły w stogu siana. O, dobra jest. Dobra, to wpieprzę tu. <laughs> I złoto. O, nie będzie działać. Tak, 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 to było. I tak. Jej. O, jeszcze na jedno mi starczy. Patrzcie. Zrobię sobie teraz... Nie. Neterytowy kilof. A mogę ten zrobić? Mogę. Ale jaja. Co tu jeszcze mam? A mogę wędkę zrobić neterytową? Ciekawe. Nie, nie mogę, dobra. Zróbmy... W sumie moglibyśmy sobie zrobić... O, buty. Nie, z jednej, z jednej. Mamy buciory. No i nam tego hełmu brakuje. Kurde, jak to zrobić? O, nawet nie mam... A nie, dobra, mam. O, teoretycznie jakiś tam jest. Diamentowy hełm. To se schowam na razie. A może siekierę se zrobię? Przyda mi się? Raczej tak. Dobra. <laughs> Ale jestem bogata. A ten kilof co ma? Aha, a czemu go trzymam tu? Nie wiem. Bo jeszcze miałam właśnie z jedwabnym. To mi się bardziej przyda. Dobrze, chodźmy sobie na warpy. I z warp.
O, chodźmy do Mańka zobaczyć, co się u niego zmieniło. O! Uuu. Jestem przekonany, że znajdziesz coś dla siebie. Witam na wyspie pod nazwą Od tyłu smakuje lepiej. What? Główną atrakcją jest odwiedzenie grobu właściciela. A nie ma żadnego lejka. Uuu, widzę, że tutaj faktycznie już wszystko skończone. Patrzcie. No, no. Uuu, beacon. Okej. Tutaj jakaś palma. Jezu, jakie lagi tu są. No, zobaczcie, sterowiec zrobiony. Widzę, że tam jakieś bloki pochowane. Ładnie to wygląda. Oj, nie w tą stronę. O, można tu wejść, fajnie. No ładnie, ładnie. A tutaj się coś zmieniło. Uuu. Ale fajne. <gasps> Mega to wygląda. Nie no, chłopaki umieją budować, nie ma co. Bogactwo. No, wiecie, skądś ten level wyspy musi być. Jak ja to nagrywam, to jeszcze jest przed konkursem. <laughs> A jak wy to widzicie, to już jest grubo po konkursie. A dobrze, a tutaj co mamy? O, ale to słodko wygląda, tak, znaczy nie słodko, tak, wiecie, tak fajnie, tak, no nie wiem w sumie jak to nazwać. Co to jest? Co to jakieś tajemne przejście? Czy to jakiś labirynt? Coś tu będzie, jakieś cele? Nie wiem. No, to jest easy win. A tutaj skończone? To jest jakiś domek. Bez schodów. Spoko. A nie, z windą. Pyk. No, jakiś domek fajny. Jeszcze wyżej? Uuu.
No ładnie, ładnie. A tam do góry byliśmy, a to jeszcze jest wieża. Tej wieży nie było chyba. A, nie można wejść. No i co? Nie ma żadnego lejka. O, tu jeszcze coś widzę nowego. Jakieś stragany. Tak. Nie no, chłopaki po prostu mają taki talent, że to jest hit. Mam nadzieję, że nie budowali na schematiku. Tylko sami. Dobra. A, mieliśmy oceniać. Dobra, oceń. Jak to jest? Nie. Is oceń? Jest. Przepiękna, ładna, dobra, niezła, brzydka, okropna. Dajmy mu piąteczkę. O, a tu ma pszczółki. I te pszczółki mu nie uciekają. Ale jaja. A mi uciekały. No dobra. Chodźmy dalej. Is Warps. O, dobra. Madzia. Madzia, Madzia, Madzia. Madzia, Madzia. Co to jakieś te? Dildo krecika, biały proszek. O, morglowa dawno nie widziałam. Masz mordę jak ziemniaczek. Palion zielone, wódka. Kto kogoś tam. Motyka psychopaty. Blok od Lolo Mistrzepik. Okej. No dobra, a jakiś lej na to? Lej na to. Nie widzę leja. Ogólnie to jest taki problem z wyspą trochę, bo ta wyspa nie była robiona samodzielnie. Tylko dzięki wspomagaczom, które dawały takie oto piękne bloki. Albo taki hajs na takie piękne bloki. No. Co my tu mamy ciekawego? Mamy kilka beaconów, jakieś esy floresy. Tutaj. Nie wiem, szukam ogólnie leja, ale chyba nie znajdę. A, tu jest jakiś lej.
Nie wiem, co tam jest. Szczerze to ja nie wiem, czy Madzia wróci na serwer. Czy zechce. Moment, tu jest... O, ekspiarka właśnie, tu chciałam się dostać. Ja pierdolę. Tutaj chyba był gdzieś lej. Zamknęła sobie. Oż ty. Kurde. Madzia nie dostanie ode mnie podpisiku. Myślę, że nie będzie z tego powodu ubolewać. No ale jak już tu jestem, no to bym wrzuciła. Bo jeszcze nikomu nie wrzuciłam. Tacy jesteście, nie zostawiacie lejków. Lowe, srowe. A tu była gdzieś winda chyba. Gdzie jest ta winda? Nie ma. Jest czy nie ma? Nie, bo stąd przeniosła. Nie, tutaj jest. Dobra. Jestem ślepa kura. Dzień dobry. Dzień dobry. O, okej. I to jest to skakanie, które już nie działa. Spoko. No dobra, idziemy dalej. Bary. Też zwiedzanie. <gasps> Ładnie. Kuźwa, co to jest za ten? Kuźwa, ludzie, jak wy fajnie budujecie, nie? No to jest hit. <gasps> No robili coś tutaj. Myślałam, że jak Madzikus odszedł, to już tu nic nie budowali. Żeż mordę. Oła, oła, moja... Ej, jak się robi łańcuchy? <laughs> Ale mega... Ja pierdzielę. Czy mówiłam już, że chłopaki umieją budować? To je niedokończone. Jak to zajebiście wygląda. Ale fajnie, że właśnie... No może pod konkurs. O, Pikachu nie ma mózgu.
Udostępnili wyspę pewnie pod konkurs. Nie no, ale mi się podoba mega. Korci mnie, żeby do tych lejów wsadzić ten podpisik, ale mogę im tutaj coś zepsuć. Więc lepiej nie. Ojejku, a tutaj na dole ja już tutaj latałam, ja tu już widziałam na początku, co tu się odwala. Tak, tu jest ta golemiarka, zgadnijcie, kto ją budował. <laughs> Tutaj dynie. A to co? Co to jest? Też dynie. Spoko. Co, znowu się zepsuło? Czy po prostu nie chodzi? Nie wiem, nie znam się na tym. No, ale ogólnie tak to wygląda. Jeszcze tutaj, bo już w sumie musimy kończyć. Co to jest? A, to są ci. Jezu, jak to mega wygląda. Kto to? To Barry jest? O nie, a byliśmy u Mańka i nie poszliśmy na grób tego admina. <laughs> Wejdziemy sobie jeszcze na chwilę. O, Snorlax. W ogóle Snorlax jakiś taki mały względem Pikachu. <laughs> Ale ok, chodźmy jeszcze do Mańka na szybkęsa. Tylko że ja nie wiem, gdzie jest. Znaczy, teoretycznie już tam byłam, ale nie wiem, gdzie jest ten cmentarz. Właśnie, bo to jest kościół. Tu jest. O. No. Tu pochowali pana admina. Pff. O, a w kościele jest portal do innego świata. Dobrze. Więc, o kurczę, nie zostawiliśmy jeszcze ocenek. <sighs> Kill me. Dobra, idziemy jeszcze raz. <laughs> U Madzi. Tam przeniosła, tam? Ej, nie mogę tam zejść. Matko Boska, ile spawnerów.
Jak one się zabijają tam? Dobra. I oceń. Więc tak, za to, że cheatowała, za to, że była niemiła, za to, że była dziwna. <laughs> Nie no, żartuję. Dam jej 4. Okej. Idziemy jeszcze do Barry'ego. Też mu dać ocenkę. Nie no, no to mi się naprawdę podoba. Nie no, przepiękna nie jest, więc też dam czwóreczkę. <laughs> Wyspa Mańka mimo wszystko na razie wygrywa. Dobra. O, w sumie możemy tutaj sobie skończyć odcinek. Także tak, dzięki wielkie za obejrzenie tego odcinka i w kolejnym dalsze ocenianie i zwiedzanie wysp graczy, bo nie widzów, <laughs> nie wszyscy mnie oglądają, ale ok. Dobrze, to wszystko, trzymajcie się i paputki!